Nie rozumiem. Wika, gdzie jesteś? Wika, gdzie jesteś? Przybiegłaś tutaj.
Co, bawimy się w chowanego? No gdzie jesteś? Może za zasłonami? Aha, wychodź! Kurczę. <laughs> Gdzie jesteś? Pod kanapą, czy co?
A.
Ach, no dobrze. <laughs> Tylko się rozgrzewałam. Pomóż mi teraz wyjść. Czekaj.
Co to za hałas, dzieciaczki?
No, bawiłyśmy się w chowanego, aż Julia mnie znalazła.
Ale ukrywała się naprawdę dobrze.
Tak, położyłam się i schowałam się w tej rzeczy.
Aha, to taka tajna kryjówka.
Tak, zobacz, możesz nawet cały się tutaj ukryć.
O, zamknę cię, tak.
Ej, fu! Słuchaj, Julia, może pobawimy się w chowanego, co? I tata nam pomoże.
Ej!
Dobra.
Ja?
Fajny pomysł.
Będziemy się ukrywać, a ty będziesz nas szukać. Mam tu tyle miejsc, że nawet sobie nie wyobrażasz. Można rozbić sobie głowę.
Ja mam mnóstwo rzeczy do zrobienia, nie ma mowy, bawcie się same.
No, tato, proszę.
Tak?
Dla dzieci. <laughs>
Dla małych smarkaczy.
Tak, chociaż nie jesteśmy smarkaczami. Dla dobra dzieci. Ukryjemy się, a ty będziesz nas szukać.
Pamiętasz, jak bawiliśmy się w chowanego? Było naprawdę fajnie.
Tak.
Mhm, no to powtórzmy to z twoją przyjaciółką Julią.
Tak.
Pomagasz Julii się ukryć?
Tak, ponieważ ona nie wie, gdzie się tutaj ukryć.
Tak, i później ty się ukrywasz, a ja będę szukał. Ta, którą znajdę pierwszą, zostanie ukarana.
Oj, o, nie ma mnie tu. <laughs> Tak, Julia, dobra, chodźmy. Słuchaj, najpierw pomogę ukryć się tobie, a potem ukryję się sama. Teraz pokażę ci najfajniejsze kryjówki. Zacznijmy od tego pokoju. To jest pralnia. O, przy okazji można tutaj wejść, spójrz. Za to, o, spróbuj tam wejść. Spoko, a ja cię tak przykryję, o. No i Julii nie widać. Zapamiętaj to miejsce i chodź. Tak.
Ojej.
Dobrze, zapamiętaj to miejsce. W zasadzie jest też pralka, ale czy w ogóle zmieścisz się do pralki?
Dziękuję, odmówię.
<laughs> Chodźmy dalej. Tu mamy korytarz. Tak, ojoj, tak, tu nic. Tak, nie ma tu nic ciekawego. Najnudniejszy pokój, jaki widziałam. Tak, a tutaj, o.
Wow.
To jest magazyn taty, tutaj.
Ale fajnie.
Są różne kostiumy do wyzwań, spójrz.
Dosięgam sufitu.
A ja prawie. Trzęsie się. O, Julia!
Nie, ja.
To nie.
Spójrz.
Mam nadzieję, że tak było. O, można się tutaj ukrać w tym ogromnym pudle. Zapamiętajmy także to miejsce.
Zapamiętane.
Spójrz, tutaj są stroje, które założyli kiedyś moi rodzice. Można je sobie przymierzyć. Tu jest świetne miejsce. Można się schować pod schodami. Spójrz, można tu nawet stworzyć super przytulny kącik, co?
Tak.
Naprawdę spoko. Dobra, chodźmy dalej. Tutaj nakręciliśmy wyzwanie. Kto widział ten filmik, ten zna to miejsce. Tutaj już usunęliśmy litery, spójrz. Patrz. Kolejnym nudnym pomieszczeniem jest kotłownia. Jest prąd, woda, no nic ciekawego, ale teraz idziemy do największego pokoju. Spójrzcie, zauważyłam miejsce, które byłoby fajne, ale chyba jest zbyt proste.
Wika, widzisz, prawda?
Gdzie? O, racja, tam jest jeszcze jeden pokój. Zapomniałam. To jest siłownia. Niedokończona. Jest tylko <laughs> jedna, jak to się nazywa?
Na razie wejdę tutaj.
Julia, Julia, Julia! Zanurzenie. No wiesz. <laughs> Nie, to nie przejdzie. Dobra, chodźmy dalej. Ogólnie zauważyłam tu miejsce, w którym możesz się ukryć. Możesz wejść? <laughs> O, cześć! Spójrzcie, mamy w sofie taką oto rzecz. No dobra. <laughs> Tajemne miejsce. <laughs> Nie zmieścisz się.
Jestem za długa. Oj.
Najpierw trzeba było włożyć głowę, a potem stopy. <laughs> Dobra, właśnie przyszła mi do głowy taka myśl, nie wyobrażacie sobie. Nie chcesz mi niczego powiedzieć?
Nie?
Możesz się przecież schować w pufie. Można rozpiąć zamek błyskawiczny, wyjąć worek z pianką i wejść do środka zamiast tej pianki.
Świetny pomysł.
Pozwól, że spróbuję go otworzyć i spróbujemy wepchnąć cię do środka. Najważniejsze, żeby tata na ciebie nie usiadł, co?
1, 2, 3, 4, 5. Szukam. Tak. Ach. Dom jest duży.
Dobra, skoro były na drugim piętrze, to pewnie pobiegły na dół, żeby się gdzieś tam ukryć. No dobra, ale sprawdźmy i tak. Tak na wszelki wypadek. Tutaj nie. Tu też nie. Nikogo tutaj nie ma. A Wika potrafi się schować. Tutaj nie.
Ale czy ta torba jest podarta? Tak. Ziomki, wygląda na to, że torba była podarta. Wszędzie jest mnóstwo tej pianki.
Co?
Obawiam się.
Czy twój tata już zaczął szukać?
Czekaj.
O, oczywiście, że tak.
Szybko, szybko. Tylko ostrożnie, bo wszystko rozerwiemy. A jak my to wyciągniemy?
Tutaj jest milion miejsc. Kuku! Nie ma tu nikogo? Za drzwiami? Może zasłony, <laughs> haha! Zobaczymy za zasłoną. Tu nie ma, zobaczymy za kolejną. Tutaj też nic. Nie ma. W szafie. Nie, raczej nie zmieściłyby się w szafie. Nie. Pod stołem nie. Tutaj też ich nie ma. W łazience? Nie, nie, w samej łazience. Nie, nie. Szukajmy dalej.
Dobra, tu jest ogon. <laughs> Dobra, to jest góra. <laughs> Teraz trzeba to zamknąć. Mogę na ciebie usiąść?
Potrzeba poduszek.
<laughs> Dobra, przyniosę kilka poduszek. Gdzie jest twoja głowa? <laughs> No chodź. <laughs> Proszę.
Jestem pufą, a ty?
Tak. Ja też muszę się ukryć, dawaj. Daj mi więcej poduszek. Więcej? Masz, jedz, jedz. To ja kiedy jestem przygnębiona. Masz, jedz, jedz. No, dobra dziewczynka. Jedz, dawaj. <laughs> Cześć. <laughs> Tak. No cóż, wydaje mi się, że jest okej, jeśli przykryjecie w ten sposób kolejnym pufem. Uj, podoba mi się. <laughs> Zasadniczo jest okej. Jeśli się nie ruszysz, to tata na pewno cię nie zauważy, chyba że się dobrze przyjrzy. Siedź bez ruchu, a ja ucieknę i się ukryję. Generalnie postanowiłam, że schowam się w tym pudełku. Patrzcie, właśnie w tym pudełku, spójrzcie. Jakie to ciężkie! O, w środku nawet niczego nie ma. Opa! Raz, dwa. No i tyle. Opa! No cóż, życzcie mi powodzenia. Uch. Dlaczego zostawiłam tu kamerę? Tata od razu mnie znajdzie po kamerze. Jest skierowana na pudełko. Ech, myślę, że zabiorę cię ze sobą do środka. Zanurzamy się. Opa! Zamykamy. Jak tu jest ciemno.
Tak.
Wszystkie światła zapalone.
Nie zgasiłyśmy światła.
Kuku. Którą znajdę pierwszą, ha? Trochę tu bałagan. Kuku. Ach, nikogo tu nie ma. A tutaj? Też nikogo nie ma. A tutaj? Jakaś poduszka? Tak, nikogo nie złapałem, ale światła wszędzie włączone, więc... Kuku. Tutaj nawet nie ma się gdzie schować. A to co? Kuku. Tu ich nie ma. O! Coś wymyśliłem. Przebrałem się za Deadpoola i tak będę szukał dziewczyn. Dziewczynki. Szukam was. Pierwszą złapaną czeka surowa kara. Tutaj? Tutaj nie ma się gdzie schować. A może zmienię głos. Dziewczyny, gdzie jesteście? Tutaj ich nie ma.
Tutaj robi się naprawdę gorąco. Nie mam nawet żadnych otworów, żeby się przewietrzyć. Teraz wam pokażę, jak tu jest. Zobaczcie. Ściana, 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 ściana. Nie mam tutaj nic więcej. Bardzo niewygodnie mi się tutaj siedzi i trzymanie aparatu jest bardzo niewygodne, ale mam nadzieję, że mogę tu siedzieć i tata mnie nie znajdzie, bo się boję, bo tata potrafi wymyślić takie zadania, po prostu nie wyobrażacie sobie. Jak to powiedzieć? To nawet nie zadania, a kary.
Tutaj nikogo. No ale one na pewno gdzieś tu są. Kuku! Kuku! Pod pościelą? Nie. A, może w koszach? Nie. Tutaj by nie weszły. Co to za dźwięk? A? Kuku! A kuku!
O, jak ty w ogóle jesteś ubrany?
Haha! Znalazłem cię!
Pierwszą mnie znalazłeś?
Tak. <laughs> Także czeka cię kara.
O, no dziękuję. Teraz jeszcze Julię znajdź. Poszedł szukać Julii, boję się.
Jak wyglądam?
Bardzo fajnie.
Tutaj już szukałem. Są jakieś pufy. Ale jeden jest jakiś płochliwy, prawda?
Tak, trochę się rusza.
Kto tutaj jest? <laughs>
Julia!
Ha, a gdzie jest to wypełnienie od tej poduszki?
Pod schodami. <laughs>
Ua.
Och, to tyle. A, już nie mogę.
No to była fajna kryjówka.
<laughs> Bolą mnie kolana i plecy, tyle tam siedziałam.
Długo tam siedziałaś?
Bardzo.
<laughs>
Myślisz, że ja tam długo nie siedziałam?
No, oto twoja kara, Wika. Trzymaj łyżkę.
Dziękuję.
I trzymaj jajko. Chyba już robiliśmy taką karę, nie?
<laughs> Jakie co ja mam zrobić?
Nie pamiętam. Po prostu połóż jajko na łyżce, włóż łyżkę do ust i zrób 10 przysiadów. 1, 2, 3, 4. Dawaj, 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 dawaj. 5. To zbyt proste. Zrób na jednej nodze. 1.
A czemu jeszcze raz?
No do 10, do 10.
Dawaj, dawaj, dawaj.
A zrobiłaś dopiero 5, dawaj. 1.
Właściwie zrobiłam to już 3 razy. Nie grasz uczciwie.
Tak, właśnie tak, 3 razy.
Dobrze, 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 dobrze. Wykonane, przybij piątkę.
A może rzucę tylko o tak.
Nie, później je zjemy, nie rzucamy jedzeniem.
No dobra, masz.
Mhm.
Jedno zadanie, a potem drugie.
I co, to tyle? Skończyliśmy?
Nie! Dawaj jeszcze jedną rundę.
Tak, jeszcze jedną rundę, tak.
Jeszcze jedną?
Tak, biegniemy. No cóż, powiedziałyśmy tacie, że mamy 5 minut na ukrycie się, więc zacznijmy od mojego pokoju.
Ale to łatwo nas znaleźć.
Tak, bo mój tata i ja zawsze tu gramy, więc...
Co, mam się schować w szufladzie?
Tak, to nie jest to dobre miejsce na kryjówkę, więc chodźmy od razu do innego pokoju. Dobra, zobaczmy, gdzie można schować się w łazience. Może są tu jakieś fajne miejsca. Tak.
Może... Albo tutaj.
Uuu. Spróbuj tam wejść, no dalej, spróbuj. <laughs> Dawaj. <laughs> Dawaj, op, op. Wejdziesz? Nie?
Moja głowa się nie zmieści.
Rozumiem. Aj, no więcej miejsc tutaj nie ma. Tutaj cię widać. <laughs> Szafa również nie wchodzi w grę, ledwo się trzyma. Dobra, idziemy. Tak, okej. Julia, dawaj, schowam cię w szafie.
Okej.
Jest tam dużo półek, więc można się tam ukryć. <laughs>
Cześć.
Przy okazji, zobacz, mogę cię wepchnąć w ten kąt i przykryć cię kurtką. O, Spójrz, widzisz długa kurtka. Spróbuj ją założyć i stań się wieszakiem. <laughs> Wieszak spadł, pomóż mi. To chyba się nie uda. Jesteś większa niż ta kurtka, a myślę, że więcej miejsc już tu nie ma.
To twoje?
Tak, jest za duża, dlatego właśnie jest tutaj. Garderoba odpada. Został nam jeszcze jeden pokój, a właściwie... A, dwa pokoje zostały. Mamy sypialnię rodziców. Dobra. O, możesz podejść tutaj, o, za to krzesło.
Oczywiście, stanę sobie tutaj, będę podwójnie kryta.
O, naprawdę cię tutaj nie widać. Już, bez żadnych ceregieli. Właściwie... <laughs> Położyłaś się.
Tak.
<laughs> Słuchaj, Julia. Zauważyłam naprawdę fajne miejsce dla siebie i myślę, że się tu ukryję, ale ci nie powiem.
<laughs> Kurczę.
Abyś, jeżeli tata znajdzie cię pierwszą, nie powiedziała mu.
Znalazł? Przecież mnie nie znajdzie. Nie znajdzie mnie pierwszej.
Okej, chodźmy zajrzeć do pokoju Amelii. Słuchaj, spójrz, mamy wybór. Możesz albo schować się w szafie. No, tak jakby... Myślę, że możesz ją przewrócić. A jeszcze możesz się ukryć...
<laughs> Wiem gdzie. O tu. Nie.
Spójrz. Tutaj odłóżmy wszystkie poduszki. A chodź tutaj.
O rety.
Dawaj, jak gąsienica, gąsienica.
Gąsienica.
Tak, właśnie tak. <laughs> To nie jest konieczne. O tak, prawie niezauważalna. <laughs> Dobra, niezauważalna, więc... Dobra, nie będę ci już pomagać. Widzę, że dasz sobie radę sama, więc już pójdę, okej? No, niech tak będzie, okej. Nie rzucaj tym we mnie! <laughs> Więc jak widzieliście, ukrywając Julię, znalazłam sobie naprawdę niesamowite miejsce do ukrycia się. Znajduję się w pokoju moich rodziców, a dokładniej w sypialni. Wzięłam ze sobą ten koc. Ja chcę się ukryć właśnie tu. Uj, o, przepraszam, uderzyłam tym przedmiotem w kamerę. Tak, potrzebuję koca. Jak mam się tutaj dostać? No, w zasadzie mogę się tutaj wspiąć. Zanurzamy się. O, mamo. A czy to mnie utrzyma? Ostatnio mnie utrzymało, ale teraz obawiam się, że nie. Teraz położę się tak. Tak, żeby moje ciało nie było widoczne, położę na wierzchu kilka poduszek, te małe rzeczy i przykryję się kocem. Teraz sobie pomyślałam, że zapomniałam telefonu. Nie dosięgnę. Dobra, teraz to zrobię.
Jestem krokodylem, gotowy czy nie, to znajdę cię, bo jestem krokodylem. Jestem krokodylem i wymyśliłem fajną karę. Dzieciaczki!
Dobrze. Gdzieś się ukryłyście?
Mam nadzieję, że mnie nie znajdzie.
Jestem krokodylem. Gotowy czy nie? A kuku? Kuku! Łazienka. Raz! Cyk. Gdzie? O, przestraszyłem się. To tylko ja, cześć. Nikogo tam nie ma. Jeden pokój sprawdzony.
Ziomki, chciałabym wam powiedzieć, żebyście zasubskrybowali nasz kanał już teraz, ponieważ mamy tu naprawdę fajne, zabawne filmiki. I jeśli wam się spodobają, to zasubskrybujcie i oczywiście kliknijcie lubię to, będziemy publikować filmy o wiele częściej, o wiele fajniejsze i zabawniejsze.
To bardzo fajne miejsce na ukrycie się. Na półkach, chociaż są trochę wąskie. Nikogo tu nie ma. Łup. Nie ma tu nikogo. Pusto. Tak. W sypialni nie ma gdzie się ukryć. Może za zasłoną. No gdzie, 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 gdzie? O, to znowu ja. Dlaczego cały czas za mną chodzisz, a? Tak. Idziemy dalej. O, tutaj taki ciemny pokój. A? O, a tu? O, mój przyjaciel. No cześć. Zaraz was znajdę. Tutaj pusto. No co? Gdzie się ukrywacie, smarkacze? Gdzie jesteście? Tutaj gdzieś? Tu tylko ptaki.
Chyba zaraz znajdzie Julię.
O, zmęczyłem się. Ach. Gdzie są te dzieci? Jestem zmęczony chodzeniem. Oj. O, dlatego poduszka spadła.
To tyle. Wygrałam.
Przyznam szczerze, że cię nie zauważyłem. No co, będzie zadanie. A gdzie Wika? Nie, nie wiesz? Julia, szukałem już wszędzie. Wszędzie.
Może jest za zasłoną?
Już patrzyłem za zasłonami. Pod materacem? Uff. Nie. Julia, szukałem już wszędzie. Gdzie ona może być? Co to za kiełbasa? Myślę, że tutaj nie dałoby się ukryć. E? Ha,
<laughs> Wygrałam, Julia!
Mam cię! Ale jesteście kreatywne. Bardzo długo was szukałem. Dobre pomysły.
Tak, znalazł mnie, bo poduszka spadła.
Tak to jest.
<laughs> Usiadłem na kanapie, poduszka spadła obok mnie. Odwróciłem się i zobaczyłem głowę Julii.
<laughs> Więc Julia dostaje zadanie.
No ładnie. Julia, czas na karę. Kara nadchodzi.
Jak to do mnie?
To dla Julki.
<laughs> Jak to?
No musisz wziąć dużego gryza cytryny, ale to jest zdrowe.
Mniam, mniam, mniam. O, teraz pewnie każdemu zbiera się ślinka. Wszyscy się krzywią, którzy oglądają.
Tak!
Jeszcze za mało.
O!
Dobrze. Wika, powiedz, zasubskrybuj kanał.
Sub. <laughs>
<laughs> Powiedziałem Wika?
Powiedziałeś Wika, zasubskrybuj kanał.
Subskrybuj nasz kanał.
Dobrze. A ty, Wika?
Subskrybuj nasz kanał. Like. <laughs> Kupcie nam 10 milionów subskrybentów.
Subskrybentów.
Kupcie?
Tak.
Ale jak to?
Niech ludzie pójdą do sklepów, znajdą i nam powiedzą.
<laughs>
Niech subskrybują.
<laughs> O czym ona mówi? Wszystkim papa!
Cześć wszystkim! Do zobaczenia w nowym filmie! Jeśli chcecie zobaczyć Julię, dajcie lajka.
<laughs> Ale czy Julia chce z nami kręcić filmy po tym, jak musiała zjeść cytrynę?
<laughs>
Idę.
Dajcie lajki, żeby Julia wróciła! A ja ją ścigam! Pakuję rzeczy!